Jak już wiecie e, i podsumowaliśmy, ile, e, jaką prędkością może jechać e, quad z homologacją T trzy B, a takie mamy w swojej ofercie, czyli Seagway na przykład A T pięć L. To jest pojazd e, zamontowany teraz e, na przyczepkę. No i chciałbym Wam powiedzieć mniej więcej transport. Transport takich quadów około sześćset pięćdziesiąt złotych. A jak macie, tak jak my, przyczepkę osobową, klasyczną, nic nie przerabianą i zastanawiacie się, czy taki quad wejdzie na taką przyczepkę, to jest to właśnie dowodem. Bez problemu taki quad wejdzie na przyczepkę i możecie sobie do nas, do salonu po zakupie zam-, zamontujemy po-, e, quada i będziecie mogli go sobie przetransportować. Myślę, że jeszcze większa konstrukcja tutaj wejdzie. Mamy jeszcze, zobaczcie, z dwadzieścia centymetrów po lewej stronie, z piętnaście centymetrów po lewej stronie. Z tyłu jeszcze mamy też minimalny zapas, w razie czego burtę można ściągnąć, więc myślę, że każdy quad wejdzie na taką przyczepkę. One mają wagi około trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć maksymalnie, żeby spełniać homologację, w-, warunki homologacyjne. Lecimy na szkolenie i już kolejne materiały, kolejne poradniki będą już z miejsca, gdzie będzie szkolenie. Szczegóły już niebawem.